Rejestrując się w platformie gamerhash kropka com, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitrokss, zapraszam was przez serdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się po raz kolejny w grze Far Cry Primal. W, poczy- w zasadzie po poprzednim odcinku udało mi się odkryć tutaj dwie, e, dwa stosy, czy jakieś takie jedno większe zgrupowanie tych przeciwników i dotarłem do kogo? Do rzemieślnika Łoga. Czytałem, że on jest dość opłacalny jako, e, można powiedzieć, że pierwszy poważniejszy sojusznik, bo jednak daje nam, z tego co słyszałem, e, taką jakby kotwiczkę, dzięki której możemy się wspinać, opuszczać, co jest mega potrzebne według mnie. Bo jak tutaj szedłem, to już miałem niekiedy problemy z e, niestety dojściem, zeskoczeniem, wskoczeniem niestety, więc musiałem szukać jakiejś drogi okrężnej. A jak widać, chyba daliśmy radę tutaj dojść, na to wychodzić. Mamy cutscenkę raczej, więc super.
Maura Uda.
Muwinja!
Nai! Mustupi Mawinja! Ta Dijam Shanti Maikasutagata. Udam Warwai. Smarka Maikan.
Chłopiec bez ręki nasikał na nas i sobie poszedł. Gdzie w tej całej sytuacji jest nasz tygrys? Nie wiem. Potrzask, punkt kontrolny. A, nie może wejść ze mną. No, super. Ucieknij z jaskini. Dobra, ja sobie podpalił najchętniej. Co my tutaj mamy dookoła? Kości chyba. Mięso przyda się. Tłuszcz zwierzęcy również. Raczej już nic chyba ciekawego, więc możemy to podpalić. Tak? Fuck. W sumie miało tak być? Po części tak. A nie chciałem się podpalić na sekundę, ale dobra, może być. Okej, tam mamy tą kotwiczkę niestety, której musimy, którą musimy sobie odblokować. Znów gówno, więc sobie podpalimy. Co to jest dookoła? Chyba nic ciekawego. To rozumiem. O! Pantera jakaś? Jagu... Nie, to jest jaguar. Jaka tam pantera? E, jaguar? Tak, jaguar. Pantera jest bardziej czarna i taka większa chyba. Ale dobra, mi tam pasuje skóra. Może być. Druga już? <gasps> Tak, kotwiczkę mam, czy ten harpun. Nie wiem, jak to się nazywa, ale mamy. Super. Szpon do wspinaczki, okej. Eee, no to jest chyba e, podstawowa mechanika według mnie. Chłop bez brzucha, okej, przeszukiwany. Tutaj już chyba nic ciekawego. Tego skurować nie możemy już. Czy już mamy chyba prostą drogę ucieczki na to wychodzi? Ale nie wiem, zobaczymy. Teraz tak. O, możemy się chwycić, super.
No i raczej już damy radę się wspiąć. No i właśnie tego potrzebowałem, takiego szybkiego mechanizmu do wchodzenia. Wcześniej był lekki problem z tym, ale jak już go mamy, to raczej będzie łatwo. O kurde. Naprawdę. O. Dał radę, super. Kolejny. Orzeł. Nie wiem, co on może symbolizować, ale dobra, w dół chyba musimy. Dół, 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 dół. Kolejna pantera. Dobra, damy radę jej chyba. Ja mu poskromić ten zwierz. O! Fuck, nie mamy przynęty. O, dobra, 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 jest chwila. Wytwórz. Chcę mieć jaguara, on wydaje się być mega fajny. Poskrom, okej. Wydaje się być silniejszy niż nasz wilczek, tak po części, ale no nie wiem, poskromiono jaguar. O, zobaczymy sobie statystyki. Siła dwa, szybkość cztery, skradanie pięć. Siła dwa, szybkość... O! Lepszy się wydaje być, większa szybkość, lepsze skradanie się. Kurde, nie ten przycisk. Pogłaszcz. Super, czyli mamy pana jaguara. Dobra, przyda nam się na pewno. Mm, ucieknij z jaskini. Jeszcze tutaj mamy udam, których możemy przeszukać. Raczej już nie. Wszystko mamy na full niestety. Eee, którędy teraz? Chyba do góry. Mm. Przecież nie damy rady tędy wskoczyć chyba. Kurde, naprawdę? Hmm, chyba że jakoś, nie wiem, tutaj. Kurde, bela. Chyba że tędy? Hmm. Tutaj chyba jeszcze nie byłem. O, właśnie, do góry możemy. Okej, i co my tutaj ciekawego mamy? Kompletnie nic. Naprawdę nic. Eee, ehem. Czyli tak, mam już lekkie déjà vu, bo tutaj byłem. Jakbym chciał się stąd wydostać, to musiałbym tam na górę jakoś. Czekajcie, jak mógłbym tutaj niby przejść? Czemu nie może być tutaj jakieś kotwiczki do chwycenia się albo czegoś? No jest? Czekajcie. Jeszcze raz wejdziemy. A, no chyba jest, to czekaj. Nie? Myślę, że to jest tutaj tak umiejscowione, żeśmy mogli, nie wiem, przeskoczyć na drugą stronę, ale nie, dobra, mamy wyjście, okej. Super. Dobra, tym razem tutaj będzie chyba potrzebna szybka, nie, nie szybka akcja, o, dobra. Od razu się przyczepiliśmy i chyba już mamy tam światełko. No, powiedziałbym, że tak i mamy. Ucieknie z jaskini chyba zaliczony, tak, podczas ukończoną, ale przekonamy do siebie tego rzemieślnika? No chyba powinniśmy, ale jak już mamy ee, ten haczyk, którego potrzebowaliśmy, to raczej już nie będzie nam potrzebny, tak mi się coś wydaje. E, dobra, mamy misję od niego, czyli możemy teraz oznaczyć go sobie i możemy chyba pójść. Dobra, do wody już możemy skoczyć.
Na szczęście zero obrażeń nam to zadaje, ale teraz jak tam wrócić? Wydaje mi się, że okrężną drogą będzie w porządku. Teraz sobie zbierzemy trzcinę, która będzie nam potrzebna. Niestety, jak daleko nam jest? Nie no, sto metrów to raczej damy radę tędy jakoś przejść. Nawet już chyba widzę drogę. Kurde. No, nie wskoczymy dzisiaj? Dobra, jest. No to chyba jednak będę sobie chodził z tym jaguarem, skoro już go mamy i wydaje się być, no w zasadzie nie wydaje się być, tylko ma lepsze statystyki. Chciałem sobie oswoić jakiegoś jaguara, e, nie jaguara, tygrysa. O, tygrys byłby fajny. Albo niedźwiedź, ale po to to będę potrzebować chyba maksymalnych ulepszeń u pana szamana, jeżeli chodzi o oswajanie niestety. A już mamy pana rzemieślnika chyba udanego, że tak powiem.
Sharmadan. Udam. Maura Sharmadan.
Oni mu zjedli rękę?
Nata Udan. Smagan. Winja! Winja! Kuna Winja Marwa?
Palu guaifash na maita diwai.
Namaita. Winja Saquim. Pashta. Kala. Saiwai Shashwai. Hasar Urusis. Balwinja tachis la dahisu. Ma Hasar Urusis mi bichauda.
Shashwaidam. Una tarai uwinjaha guaifa.
Buda Fmaigan. Sashwalsu daishan Hasar Urusis Sancha. Hai mi.
Czy teraz będziemy mieli misję poszukiwania jakiegoś kamienia, naprawdę? W sumie dałem sobie jedno ulepszenie w... Czekajcie, jak już to wyglądało, krew oraz kolejny questik, dobra. Ale jeszcze mnie tutaj jedna rzecz ciekawi, bo miałem tutaj właśnie ulepszenie pokaż zasoby drewno i inne zasoby wioski są wyświetlane na minimapie, ok. I też sobie to większe pole, wydaje się być fajne. Jeden punkcik ulepszeń mam, więc możemy sobie, nie wiem, mm, potem już sobie to zobaczę, bo nie chcę wydać na jakieś głupoty, tak, które nam się nie przydadzą. Dobra, i co, możemy przeskoczyć? Chyba tak, proszę. Fuck, jeden punkcik, ale dobra, wyleczymy się już, jak mamy tak dużo mięsa. Mamy, o kurde, tego tygrysa dowalonego mamy. Ale dobra, może damy mu radę? Oby. Ale to już tak oceloty tylko e, jęczą. Mam nadzieję, że go zabijemy. O Jezu, jak on strasznie wygląda! Fuck!
O, już mamy full H P. Chodź tutaj, walimy się. W sumie mam plan. Pod... Nie możemy podpalić? Jak on dużo ma H P jeszcze? On nam jak Warka zabił. Jeszcze nas wykrzmoci chyba. Dobra, mamy mega mało mięsa niestety.
Tushi.
On już chyba sobie ucieka. Jest, posrana akcja tutaj się dzieje. Możemy to podpalić? Dobra. Zapomniałem o tym, że w nocy się dzieją posrane rzeczy tutaj. Ognisko odkryto, nową lokację, okej. I tu... A, i znowu nie żyje, dobra. Fuck, są udam. Kurde. No jeszcze te tygrysy. Kurde. Pal gumę, pecie. Bo cię spalę. Zbadaj teren, no byłoby fajnie, nie ukrywam, ale dobra, przeszukam ich jeszcze. Nie wiem, czy się opłaca teraz wskrzeszać pana Jaguara. Chyba nie. Tutaj nic. Możemy niby podpalić, ale to nam chyba nic też nie da. O, tutaj coś mamy, jakieś zasoby chyba. Dobra, dużo wszystkiego w sumie po trochu. Tutaj już wszystko mam. O, mięsko nam się przyda. Zasoby też, trzcina również, północny cedr. Mm, chyba tyle z tych zasobów na to wychodzi. Spadaj stare, menhiry Winja. A tutaj to jest!
Hasarurusis kuspas chauda.
Powstanie, w którym możesz przesłać się nas będzie w każdym pobliżu. Dobra, rozumiem. Możemy to jeszcze raz badać? Krew rozkryć się w noc.
Hasarurusis kuspas chauda.
No, pal gumę stąd. On się nie boi te... Nie, musimy wymachiwać tym niby, ale posrane i tak. Spieprzaj stąd. Że on może się ugasić jeszcze chyba? Nie bez przyczyny chyba tak się kręci. Ja sobie wytworzono chętnie nową, a dobra, nie mogę. Zbadaj.
Hasarurusis kuspas chauda. Hasarurusis kuspas chauda.
On umarł, ten tygrys? Tak? Nie? Nie wiem, dobra.
Hasarurusis kuspas chauda.
Fuck. Co ja mam tutaj niby zrobić? Jak ja mam to niby zbadać? Przecież to badałem.
Hasarurusis kuspas chauda.
Wszystko tutaj już poklikałem chyba.
Hasarurusis kuspas chauda.
No jeszcze goni nas.
Kurde, no nie wiem, co mam tutaj zrobić dokładnie. Bo on się kryje w nocy. Więc musimy przespać się do dnia, żeby nam się odsłonił ten kamień. Będziemy chyba w stanie znaleźć e, tam krew Oros na to wychodzi, mam taką nadzieję. Proszę, żeby tak było. Bo niestety innego wyjścia tutaj z tej całej sytuacji nie widzę. Ale dobra, mamy już świt. Mam nadzieję, że tygrysek z nami też już jest. To znaczy jaguarek nie ma go. Dobra, zbadaj stare mehiry Windzia. No i teraz powinno to chyba działać.
Nakwai.
Jest! Jest interakcja, super.
Ha, Hasar urusis.
Okej, zbadaj odblaski. To pewnie będzie coś w stylu stali to coś, tak mi się wydaje. Mamy wszystko? Kurde, włóczni nie mamy, to sobie wytworzymy. Strzał też już prawie nie mamy, kurde. Brakuje nam twardego drewna niestety. Co tutaj mamy? Co to jest? Na mapie możemy to zobaczyć? Nie. Są jakieś krowy? Nie mam pojęcia. E, dobra. Mm, wolę sobie wziąć zieloną roślinkę na wszelki. Tak, to są jakieś takie bawoły? Hmm. Nie wiem, jakby to nazwać, ale coś co takich krów bardziej dowalonych, mam wrażenie. E, dobra, na razie płyniemy zbadać te odblaski. Mam nadzieję, że nic nas nie zaatakuje w wodzie. Proszę. Dobra, nic. Teraz jak? Hmm. Chyba tym, e, tym wybrzeżem sobie pójdziemy, jeżeli mogę tak to nazwać. Od razu trzcina nam się przyda. Szkoda, że ja nie mam tych patyków, bo to byłoby nam bardzo przydatne. Też na mapie ich w ogóle prawie tutaj nie mamy. Trochę dziwne, ale dobra, punkt kontrolny jest. Jeszcze sobie zbierzemy roślinkę na wszelki, jakbyśmy mieli umierać. I co? Widzę już liany, po których możemy się wspiąć. Mega przydatne to jest akurat. Wspinaj się. Kamienie krew Oros. To jest jakiś mega rzadki surowiec, na to wychodzi po tej gwiazdce, coś tak sądzę. Eee, I co? No to możemy chyba tak. Dobra, tak, góra. Jak my mamy niby to... A, przeciwnicy. Możemy sobie przyzwać czerwony liść, żeby go uleczyć. Kurde. Szkoda, ale mamy dość dużo tych liści, więc to nie powinno być chyba problemem. Tylko żebym teraz tak się nie wywalił na głupi łeb. Byłoby fajnie. Od której strony może? Hmm. Nie wiem. Mamy kotwiczkę, więc sobie z niej skorzystamy chyba. Ale to chodzi, że w tej całej lokacji mamy te wszystkie kamienie Oros aż cztery. Ja bym najchętniej użyłbym kotwiczki właśnie, chwytamy się. To jest może głupie, ale chciałem sobie stąd zejść. Dobra. Chyba włócznia będzie tutaj potrzebna mega. Tygrysek, e, jaguarek tam już chyba jest. Bierzemy sobie z nich e, strzały. Fuck, idą.
Trzy, cztery, dobra, padł. E, przyzwał... O, mamy kamień. Weź krew Oros. Tak, no to super. Myślałem, że to będzie jakieś trudniejsze do zdobywania, ale dobra. Przydałoby się zejść, może jakoś... O! Chyba zero H P straciliśmy, tak, zero. Gonimy gościa. Ale też tak jakby auto aima trochę, że jak zaatakujemy przeciwnika, to tak jakby celownik nam za nim e, siedzi. Fajne, nie narzekam na to. Dobra, co my tutaj jeszcze mamy? Ten kamień... A! Co? A tutaj na dole. Dobra, możemy wypłynąć. Teraz tylko tego przeciwnika. Naprawdę nam już umarł tygrysek? Czemu ja nie mogę... Dobra. Już zmarnowaliśmy te liście, no kurde. Czemu nam ten jaguarek tak szybko pada? Może go przeciwnicy dobili jakoś? No pewnie tak, bo tam widzę czerwone znaczniki. No, są niestety. Dobra, strzał w łeb. Co to jest za ryk? Trochę się boję, ale dobra. A. Przeciwnik. Załatwiony, teraz góra. Ostatni kamień Oros na to wychodzi, że nam został. Jest. mister Fix It, pan napraw to? Chyba jakoś tak by się nazywał ten upgrade, e, to osiągnięcie. E, co my teraz tutaj możemy zrobić? Wydaje mi się, że chyba nic. Możemy się chyba udać do wioski i wtedy ten rzemieślnik nam zrobi jakąś włócznię specjalną, tak mi się coś wydaje. Nowi mieszkańcy wsi plus jeden. Ja bym się najchętniej cofnął do wsi, bo tutaj coś mamy. Nie z tego znacznika. Następną osobę, jaką sobie wyzwolę, to nie wiem, może będzie ten chłop na górze mapy, albo ta babka na dole. Babka na dole to znaczy albo ten gościu, czyli wojownik Karusz, bądź jaskinia Hasari. Nie, nie jaskinia Hasari, tylko łowczyni Chiama. Poziom trudności nie ma żadnego. Nie, to jest filtr jakiś włączony. Średni sobie też pewnie będzie średni, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Mamy zaopatrzenie. O kurde, ile rzeczy. Opłacało się jednak zrobić jakieś tam misje poboczne i odblokowałem taką opcję, super, tam się mega cieszę. Chyba codziennie będę dostać takie zaopatrzenie z tego, co mi się wydaje, więc dobrze. Chyba tylko tyle z tej skrzyni. A reszty już nie możemy, bo mamy fulla. Ulepszyłbym sobie może tego. Hmm. Jaskinia Takara, skóra kozicy, dobra, ale zobaczyłbym... O, mamy już... Fuck. Mamy pana rzemieślnika odblokowanego tutaj na dole. Więc dobra, pójdziemy i zobaczymy, czy możemy go ulepszyć. Oby, było fajnie. Byłoby fajnie w sumie, porozmawiaj.
My God.
Winja kwalpa, tachisla taticham, winja baldaham.
Windziadzić.
Madam shidausan, samshar madus damsha.
Trochę okropnie wygląda jego ręka będąc czterem, ale okej. Jaguara naprawdę? Fuck. Wreszcie dał radę zabić tego jaguara. Szukałem go parę minut, znalazłem jednego i się okazało, że to nie jest normalny jaguar, tylko to jest specjalny jakiś czarny jaguar mega rzadki. Ucieszyłem się trochę, bo pomyślałem, no fajnie, fajnie, jakaś rzadka skóra nam wpadła, ale potem musiałem szukać normalnego jaguara, bo się okazało, że no właśnie to jest specjalna skóra i się nie nadaje. Ale powinniśmy już mieć wszystko właśnie, super. Fajnie wyglądają nawet te chaty, ale co w nich będziemy mogli zrobić? Niby ekwipunek będzie mógł nam zbudować jakieś tam bronie. Jeden chyba pies, ale zobaczymy, jak to dokładnie będzie się prezentowało. Dobra, nagroda, umiejętność rzemieślnika. Nowy pakiet wytwarzania i nosidła w menu wytwarzania, pułapka do rzucania, szalo-, szalony nóż do rzucania, tysiąc pięćset expa, zjednocz Winja. No tutaj chaty, nowe umiejętności i tak dalej, dobra, gadamy z nim, co nam powie ciekawego.
Smaigan! Mubaldam shi tatishta. Nuta balf nagu taticham. Kwaita shanchi. U apakwam. U kwar kwar shwada ta darfa takwa.
Czyli ten szpon to jest do wchodzenia tylko?
Haya, Shwaldam darfam kwa.
Ugas nagu. Waidata. Su nagu. Barjo yaha. Shwada. Oh!
Oh, oh.
Faran parkun! Ura nagu bauga. Ha, faran parkun shwada. Su! Ha, nawa kwarvi taticham. Na kwarvi balugas nagu ai! <laughs>
Dobra, szczyt oraz menu mapy pojawiła się nowa misja. Dobra, fajnie, naprawdę nowa misja. I gdzie ona tutaj się czai? Aha, czyli mamy tutaj kolejną, tutaj, e, tutaj jeszcze kolejną, ale na razie to zobaczyłbym, co ciekawego powie nam, e, powie nam mm, Tensai, szaman Tensai. Mamy punkt umiejętności dostępny. A jeszcze przebiegnąłbym się szybko do Tensaja, bo tam mamy jeszcze chatę mu, chyba nie, nie chatę do ulepszenia. Kurde, pamiętam, że jednego gościa miałem chatę do ulepszenia, ale który to już był? On był gdzieś tutaj? Nie. Dobra, już mniejsza z tym, nie pamiętam gdzie to było. Ale coś u szamana Tensaja mamy do zrobienia. A, tutaj to było, tak?
Ti charda guarpati.
Tak. Dobra. Jaskinia Takara chyba, czyli ta nasza jaskinia, tak? Raczej tak. Dobra, co nam to dało? Nie wiem. Nie czytałem w ogóle, co nam niestety ulepszy, bądź jaką możliwość rozwijania nam się da. Ale dobra, nagrody. Umiejętności przetrwania, ulepszenie łuku, ulepszenie maczugi, bomby do rzucania, tysiąc pięćset expa, super. Fajnie możemy sobie expić. I co tutaj? O kurde, skóra borsuka, kurde, spotkałem borsuki, jak łapałem te jaguary. A one były jakoś mega wytrzymałe, więc może sobie poszukam ich poza odcinkami, ale one były, czekajcie, gdzie, gdzie są jaguary, bo one gdzieś w okolicy jaguarów były. Mm, jak tutaj są jaguary, to gdzieś tutaj znalazłem borsuka, albo i nawet i dwa. Nie wiem, nie pamiętam, ale jakoś tam, jak łapałem jaguara ostatniego. W jaskini możesz sprawdzić postęp gry. O, super. A ja bym na razie zobaczył, co nam tutaj szykuje pan szaman. Mam nadzieję, że od razu nam się misja nie rozpocznie, byłoby słabo.
Ah, Warpati. Ugwang. Tishayu Gasuri. Ha alia pacha.
Ajajaj, nowa wizja. Czyli nowa misja niestety od razu. Mogłem się trochę spodziewać, ale dobra.
Fakwe.
Zobaczymy, o co chodzi.
Udambi.
Oczy udam, czyli... Co?
Upafi.
Wizję będziemy mieli tego, gdzie oni są? Albo Ula, tego przywódcy ich?
Udam. Fakwe ha alia pasta.
Chyba tak, mi się wydaje. Patrzy przez oczy udam. No to, tak jak mówiłem w sumie. Te misje od szamana są chyba krótkie, więc robimy ją sobie i będziemy kończyć odcinek. E, od razu bym sobie zobaczył poza odcinkiem, jak tam nam proce-, e, progres idzie, jeżeli chodzi o wykonywanie misji fabularnych. Wizja lodu. No, brzmi ciekawie. Odszukaj kamienny posąg kobiety? Hmm, ale po co kobiety? Ale okej. Tutaj mamy jakieś lody, co nas nie interesują.
Chalti udam malsh.
My clubber. My clubber. My clubber. My clubber.
A czemu w ogóle y, oni siedzą na północy? Przecież to jest nieopłacalne dla nich.
My clubber.
Mam jakieś takie wrażenie. O kurde, to jednak zapowiada się dłuższa misja. E, dokończymy ją sobie dopiero w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się ten podobał. Do następnego odcinka. Siemka.